Siemanko, z tej strony ODPALONY Oliwier. Dzisiaj ze mną jest mój kolega Max. E, subskrybujcie i lajkujcie mój kanał. Dzisiaj robimy butterflipy. Kurde. Kurde. Jestem. Tutaj mam teraz wodę. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Jest! Jest, widzowie! Zobaczcie! Widzicie? Opłacało się, opłacało się. Dobra. Ostatnia szansa. Zostało. Zaraz się widzimy. Dobra, już się widzimy. Jest! Dobra, na korek.